Cześć, witajcie, witam was w kolejnym moim nagraniu wideo, takim dosyć spontanicznym, ale na pewno interesującym, gdyż odkryłem niedawno, tego dzisiaj, czyli w dniach, kiedy nagrywam, dosyć ciekawy program, nazywa się U S B Raptor. Raptor to po angielsku drapieżnik, drapieżca, bo rapt to po angielsku drapać, więc to już pewnie się teraz pewnie zapytacie, o co chodzi. Nie domyślicie się. To jest program do blokowania komputera poprzez pendrive'a. Odpinasz go, odpinasz pendrive'a i, i się komputer blokuje, a podłączasz go z powrotem, to się odblokowuje pulpit i możesz używać. Nie? To teraz jedziemy, żeby nie przyciągać. Pobierasz go sobie ze, ze strony internetowej, yy, source, no, SourceForge, czyli po prostu takiego źródła oprogramowania. Linka dostaniecie w opisie w Google, po prostu wpisujecie U S B Raptor, tak jak słyszycie. Tak, i bierzecie albo dobre programy, bo dobre programy tutaj tak czy siak przekierują was do e, SourceForge, bo tam jest umieszczony ten e, link do programu. O, macie SourceForge. Teraz pobieracie sobie stąd, za chwilę się uruchomi pobieranie automatycznie. A jeżeli nie, no to, to musicie kliknąć download i to też pobieracie, ale z reguły się powinno włączyć. No ja tutaj krzyczę, że już, e, że chcę pobrać ponownie, bo ja już ten program testowałem. I działa super, więc postanowiłem wam go pokazać, więc pobieram go jeszcze raz, ale go usunąłem z komputera, nie? I pokazuję wam, jak, jak to skonfigurować od nowa. Z pendrive'a sobie też, z pendrive'a go też wywaliłem. Przeglądarkę możemy zamknąć, program mamy pobrany. On jest w postaci archiwum zip. Trzeba go rozpakować, to jest wersja portable, nie trzeba tego instalować. Wypakujemy WinRarem do, do folderu, czyli trzecia opcja od góry, żeby, bo, bo to nie jest spakowany w folder, tylko luzem. I mamy pliki programu. I teraz otwieramy program U S B Raptor exe. Normalnie, ale nie jako administrator, nic, tylko po prostu normalnie, najzwyczajniej w świecie. Uruchamia nam się programik i on pracuje w traju. I teraz trzeba go skonfigurować. Pojawiła się ikonka, taka czerwona ikonka, takiego, takiego, takiego pazura jakby tutaj, o macie, nie? Klikacie na to dwa razy i pojawił nam się e, interfejs. Jeżeli będziecie mieli po angielsku, to wybieracie z tej listy tutaj język Polish i klikacie Set Language. O, i teraz program powinien być po angielsku, tylko wyłączę sobie kolumny, żeby nic tutaj nie szumiało. Ok, dobra.
Yy, co dalej? Teraz wybierasz, najpierw wybierasz po kolei, ustawiasz hasło. Eee, jeżeli wam się zrobi takie coś jak u mnie, czyli że nie możesz ustawić hasła, bo jest włączony, to odznaczasz tą opcję yy, i dopiero teraz ustawiasz hasło. <clears throat> Ja sobie ustawię przykładowe cztery zera, bo to jest alternatywna metoda odblokowania komputera, na przykład jakbyś pendrive'a zapomniał, nie? Albo coś, żeby szło się do tego komputera dostać. I teraz drugi krok. Odblokuj tworzenie, two, odblokuj tworzenie pliku. Wybierasz pendrive'a na literę, na pod którą, pod którą jest podmontowany pendrive. W moim przypadku jest to litera prawdopodobnie z e, F, tak, SanDisk. Więc wybieram sobie literę F i klikam utwórz plik y, K trzy Y. K cztery, K trzy Y, to. O, i teraz jak macie zielony napis, to znaczy, że jest OK. Trzecim krokiem jest status U S B Raptor, czyli po prostu czy tam program ma działać, czy nie działać. Włączacie ten program, tę opcję, cyk. I jak się zrobi kwadracik na zielono i takie powiadomienie przyjdzie na, na pulpicie, że po odłączeniu się zablokuje, to znaczy, że program działa. I teraz nie klikacie zamknij, tylko zminimalizuj do traya, do, do zasobnika. Zobaczę, czy mi O B S rejestruje obraz. Teraz przełączę wam scenę, na kam- dodam wam kamerkę, żebyście widzieli, że odłączam pendrive'a, podłożę go pod kamerę, nie? Nie, nie widzicie, nie będziecie widzieli mojej ręki, rękę może widzicie, nie? Ale odłączam teraz pendrive'a od komputera i zobaczycie, co się stanie. trzy, dwa, jeden. A, zrobił się niebieski ekran i napis U S B Raptor. I co teraz? Enter. Nic nie idzie zrobić, nie? <laughs> Bo zablokowaliśmy komputer pendrive'em, nie? I teraz, żeby to odblokować, to trzeba podłączyć pendrive'a do U S B. Tego samego, z tym plikiem. Pyk. Za chwilę pojawi się obraz z powrotem. O, to powiadomienie z antywirusa sklonowania pendrive'a, ale to nic. O B S mi dalej rejestruje obraz. Yy, jak widzicie, yy, pulpit wrócił. Odłączymy jeszcze raz tego pendrive'a.
I pulpit znika. I nic nie można zrobić, nie? Tylko trzeba podłączyć pendrive'a. Albo po prostu dwa razy kliknąć na to niebieskie pole, albo inny kolor, bo ten kolor możesz sobie zmienić. Za chwilę wam powiem jak. Dwa razy klikamy i tu wprowadzamy to alternatywne hasło, które ustawiliśmy. W moim przypadku były to cztery zera. Raz, dwa, trzy, cztery. I klikamy Enter. O, proszę. Teraz pewnie się zastanawiacie, czy można wyłączyć ten taki drażniący, dzwoniący dźwięk. Oczywiście, że można. Żeby to zrobić, to wchodzimy do ustawień programu. Opcji zaawansowanych. Podłączę tylko tego pendrive'a z powrotem, żeby był podłączony. I jedziemy dalej. Co tu możemy sobie jeszcze zrobić? Szukamy ikonki tego e, programu. Wchodzimy teraz do ustawień zaawansowanych, konfiguracji zaawansowanej i teraz tak, włączcie sobie te dwie pierwsze opcje, czyli uruchom program Raptor przy starcie systemu, żeby się włączał po zalogowaniu użytkownika, żeby cały czas czuwał, że pilnował, czy jest pendrive podłączony, czy nie, nie? Dalej mamy start w zasobniku systemowym, żeby się tam wam to okienko nie pokazywało co chwilę, jak włączycie komputer, nie? I U S B Raptor zawsze czuwa. Tu jest opisane. When the program starts, should be lock, should be lock system uh, unless a valid, tak, czyli musicie e, zawsze zaczynać czuwać, tak. I to macie ostrzeżenie. Właściwie włącz, właśnie włączony U S B Raptor zawsze uruchamia funkcję uzbrojenia. Sprawdź, czy masz napęd U S B z ważnym kluczem. Czyli tym plikiem, ten K trzy Y, odblokowującym. Raptor zablokuje komputer przy następnym uruchomieniu, jeśli w systemie nie ma prawidłowego odblokowania. Tak. Czyli po prostu jak włączycie tą trzecią opcję i włączycie komputer bez podłączonego pendrive'a, to dostaniecie ten niebieski ekran, nie? No. No to mam nadzieję, że polecam te trzy opcje włączyć, nie? Ale wtedy pamiętaj, że musisz mieć podłączonego pendrive'a. Albo od razu zostanie to zablokowane po uruchomieniu programu. Nie? A jak tą opcję wyłączysz, to będziesz mógł podłączyć pendrive'a później i dopiero wtedy odłączyć i się wtedy zablokuje. Mam nadzieję, że czaisz, o co chodzi. Dalej mamy włącz U S B Raptor, no to żeby ten program aktywny był, ta blokada, bo jak to wyłączę i teraz odłączę pendrive'a, To nam się nic nie stanie. Bo mam, mam pendrive'a w ręku. Teraz podłączę go z powrotem. No, stukałem, nie, tym suwakiem do wysuwania portu U S B. Podłączę z powrotem, a jak tą opcję włączę, to ten program pilnuje, nie? I tutaj jest, to jest uzbrojenie, e, ten plik, który wykryło klucz, nie? I ten wynik deszyfrowania, czy jest po prostu wszystko prawidłowo. Dalej mamy sieć i raportowanie. Włącz odbiornik. To bardzo fajna rzecz, jak masz na przykład, e, chcesz blokować komputery w sieci lokalnej. Ale tego wam niestety nie pokażę, bo nie mam e, drugiego komputera, który by mógł e, nadawać informację, nie? Że chce być zblokowany. E, to już polecam wam, podlinkuję w karcie linka do fajnego filmiku z kanału Informatyka I T. I tam, bo o tym programie się właśnie stamtąd dowiedziałem też, <laughs> nie? Bardzo fajny program, bardzo fajny jakiś kanał przydatny. Dobra, i przez, dalej mamy zabezpieczeństwo interfejsu. Zabezpieczenie hasłem interfejs U S B Raptora, czyli możesz sobie ustawić właśnie interfejs hasłem, czyli po prostu trzeba będzie podawać hasło. O, to co jest ustawione tam tym e, podczas konfiguracji, czyli cztery zero w tym przypadku moim, nie? Raz, dwa, trzy, cztery i klikam Enter. O, i się odblokował. Ale to już taka dodatkowa opcja, nie? To już jak chcesz, to sobie możesz zablokować. To były ustawienia ogólne. Zachowanie blokady, czyli tu sobie możesz skonfigurować blokadę op-, opóźnienie, yy, włączyć blokadę czasową, czyli po jakim czasie ma się to, yy, ta blokada włączyć, po usunięciu U S B, yy, nie? Dźwięki możesz wyłączyć, czy to takie zzz, to takie dzwonienie, nie? Jak, od, jak, jak po prostu, jak, o właśnie, tak jest, takie był takie to takie dzwonienie, nie? Jeżeli ci, ci cię to denerwuje i ci to przeszkadza, to możesz tam te dźwięki sobie wyłączyć. Bo podczas odblokowywania też te dźwięki są, nie? I to możesz sobie to wyłączyć. Ja sobie, ja ci polecam to wyłączyć, bo to po-, potrafi zdenerwować, bo to jest takie ostre. <clears throat> I jeszcze mamy integrację, uruchamianie po zablokowaniu. To jest jakieś uruchamianie, aha, uruchamianie pliku po zablokowaniu. Jakiegoś pliku exe. To jest takie według mnie bez sensu. No i uruchom-, uruchomieniu przy odblokowaniu to już ma jakiś sens. Tu sobie wybiorę na przykład plik exe jakiś, bo to musi być exec. Szkoda, że nie skrót.
Dobra, to, to dobra. Mam, mam tu skrót do, ale to jest chyba skrót, a nie exec. Tak, to jest skrót. Więc chyba, że można skróty, no, no zobaczymy. Na pulpicie coś mam, mam jakieś skróty do programów. Ojejku, teraz będzie mi mówił, bo włączyłem, no właśnie, quit. I się program zawiesił. Wyłączę wam tą kamerę, bo może wam przeszkadza, nie? Pulpit, o. I się programik zamknął. A nie, nie wyłączył, nie, tak, tak, ubił się, bo się zrobił crash. Także ta funkcja nie działa prawidłowo. Dobrze, także nie polecam. Muszę odpalić ten program jeszcze raz, ten U S B Raptor. Compressed. To. I teraz tutaj mamy, bo się nam ten programik y, ubił. Zawiesił. Także wracamy do jego interfejsu. Gdzie on jest? Teraz. O tu. Włączyć go trzeba z powrotem, bo się mówię, bo się ubiło wszystko. Także nie włączajcie tej opcji tutaj zachowania i tutaj tego włączania programów po odblokowaniu, bo jeszcze raz spróbujemy, ale mi się wydaje, że to działa niestabilnie. Weźmiemy jakiś program z pulpitu. A można włączyć skrót. No to mówię, mam tutaj jakiś C P U Z, czyli do sprawdzenia procesora. No zobaczymy. I teraz zminimalizujemy do traya. O, odwłącz, zablokujemy kompa. No właśnie, coś się skaszaniło, bo teraz nie blokuje. Coś jest nie tak. Będę musiał nowy plik chyba stworzyć blokujący. Chcę, kurczę, widzicie, coś fajnego wam pokazać, to zawsze się coś kaszani. No niby jest. To czekajcie. Jeszcze raz. Tak, musi być nowy plik. Prawdopodobnie, bo już mu nie pasuje klucz. Musi być nowy plik. Utwórz plik. Dobra, tak. O, teraz będzie dobrze. Zminimalizujemy. Także jeżeli wam się zrobi crash, to musicie zrobić nowy plik. O, tak, dokładnie, bo już mu nie pasował klucz deszyfrujący. Dobra, i zobaczymy, czy nam się to C P U Z odpali, jak nam się, jak odblokuje kompa.
O, widzicie, pyta, czy włączyć C P U Z. Ja zrobię tak i, i, i tak. A, widzicie, nie działa to dobrze. Teraz mam pętlę. Aha, jest jakiś problem. Dobra, to nie włączajcie tego, bo wam się jeszcze to... O, widzicie, zobaczcie, co się robi. Dobra, wyłączyłem to dziadostwo. Nie włączajcie tego włączania, bo widzicie, program świruje, nie? Dobra, zamknę to C P U Z. Nie będę chciał włączać. I teraz będę chciał chyba cały czas to włączać. Aha. Muszę szybko to wyłączyć, bo zobaczcie, co się robi. Zaawansowane ustawienia. Wyłączmy tą opcję, bo o, bo to nic nie daje, bo to tylko przeszkadza i powoduje problemy. Dobra, ale nagrywam film cały czas, nie jest uszkodzony. Także nie włączamy tej opcji, a my jedziemy dalej. Bo jest prawdopodobnie jakaś zbagowana. Więc z tych dwóch opcji ostatnim zachowaniu blokady nie włączamy, bo może spowodować jakieś cyrki. Dalej mamy funkcję blokady. Losowy kolor możesz włączyć. Yy, tutaj możesz sobie wybrać kolor, właśnie tła był niebieski, zrobimy na przykład taki czerwony, zrobimy OK, to teraz ten ekran będzie, jak widzicie, taki czerwony, nie? By był pokazany. Jak odłączę teraz pendrive'a, to się, jak widzicie, blokada zrobiła na czerwono, nie? Taka personalizacja. Ktoś lubi sobie pogrzebać w kolorach czy coś, to to może sobie dopasować, nie? A jak nie wie, jaki włączyć, to sobie możesz wybrać osoby. To masz jeszcze dostosowywanie tego ekranu. Brak, o, brak obijającego się logo, brak zegarka, B, no możesz to sobie skonfigurować, zezwolenie na niestandardowe logo na ekranach. To już polecam się pobawić, jak widać, tych opcji jest od groma. Wiadomość niestandardowa, możesz sobie tutaj wpisać bla, bla, bla i teraz kliknąłem, e, do, dobra, dalej mamy monitory dwa, niestandardowy tekst, no trzeci niestandardowy tekst, no, no i to sobie wpisałem teraz bla bla i jak teraz od, odblokuj, zablokujemy komputer, to, to nam się pojawi bla bla, nie? Żeby nikt nie wiedział, o co chodzi. <laughs> Nie? No, taka personalizacja. Dobra, co jeszcze?
Jak widać, narzędzie ciekawe, nie? Może być dla niektórych. Ja sobie tutaj tylko wpiszę normalny tekst, ten co miałem. Czyli U S B R Raptor. Dobra. Ok. I sobie tutaj zrobię kolor, jaki miałem, czyli niebieski. Wybierz kolor. Dobra, niech już będzie taki. O, albo takie coś. Bo nie wiem, jaki był wybrany. Dobra. Dalej mamy funkcję blokady przez U S B. Pozwól na blokadę z ikony na pasku zadań, bez funkcji odblokowania U S B, no to wtedy możesz sobie to włączyć. Właśnie włączyłeś funkcję blokady, upewnij się, że pamiętasz hasło. Ręczne blokowanie nie obsługuje automatycznego odblokowywania przez pamięć U S B. No. No to teraz masz tutaj w trayu, jak tu minimalizujesz do traya, to tutaj masz obok, tutaj ikonkę masz zablokuj teraz, o. I teraz musisz wprowadzić hasło. Nie, nie, ten, o, widzicie? Odblokowałem. Dobra, e, co jeszcze? Takiego tu jest. Fajnego. E, ja sobie to wyłączę, pozwól na blokadę z ikony. Zezwolę na blokowanie sieci bez funkcji odblokowania. Tak, to możesz zablokować przez sieć, ale na temat sieci się nie wypowiem, bo, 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 bo nie, nie, nie jestem w stanie tego sprawdzić. Bo jakby to było dostępne na Androida, to jeszcze by można było blokować komputer telefonem. To by też miało sens, nie? Ale takiej opcji nie ma. Dostęp do backdoora, włącz backdoor klucza głównego, włącz e, backdoor sieci i włącz odblokowywanie wprowadzające hasło na ekranie blokady. No to możesz zablokować odblokowywanie hasłem. To teraz wyłączyłem hasło i teraz trzeba będzie odblokowywać tylko pendrive'em, nie? O, macie teraz. Nie ma żadnych tekstów, nie jest. Nie, nie ma tekstów. O, widzicie, tylko się kolorki zmieniają. A nie, jest tekst do góry tu. I tylko pendrive jest potrzebny. Jak go zgubisz albo zapomnisz, to, to do kompa się nie dostaniesz. Nie? Teraz podłączyłem i się pulpit załaduje i będę miał, będzie git. Wracamy do naszej zabawy. Co tam jeszcze jest? Yy, dalej mamy yy, opcję wysokiego bezpieczeństwa. Tu możesz sobie włączyć tego, użyć tego samego klucza, którego użyłeś podczas blokowania bezpieczny. Jak jest opcja tutaj numer, numeru seryjnego, flash pendrive'a, czy możesz włączyć jakieś użycie drugiego pendrive'a chyba. Ale to już polecam się pobawić i poczytać.
Dalej mamy plik odblokowujący dostosowany do komputera. Nie akceptuj kluczy utworzonych w innych systemach. Ale ta opcja jest dostępna. A, wyłączyć e, B, tego e, Raptora, czyli to, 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 czyli to czuwanie. O, i teraz możesz sobie zmieniać tutaj te e, opcje wszystkie, nie? Dalej mamy szeregowa blokada poleceń, to jakaś beta jest, więc tego nie, nie bawcie się tym. I bez przy, i dasz przepustkę. Zapytaj o hasło po prawidłowym wprowadzeniu. Poproś o PIN do po, do co? Poproś PIN po prawidłowym włożeniu klucza. Aha, czyli jeszcze dodatkowe hasło możesz mieć. Czyli teraz jak zablokujemy i ustawię sobie PIN jakiś, nie wiem, mój rocznik na przykład. I teraz zrobię OK. I teraz zablokujemy pendrive'em. A nie, musi być zminimalizowany do tego, żeby i włączony przede wszystkim. Bo jest chyba nieaktywny ten teraz ten programik. Włączamy, zminimalizujemy i teraz jak sobie zablokujemy i, i podłączymy z powrotem pendrive'a, to jeszcze dodatkowo prosi o PIN. O. Nie? Moim zdaniem ciekawe narzędzie, już niedługo będzie koniec, tylko przedstawię wam wszystkie opcje. Dobra, co tam dalej jeszcze mamy? To sobie wyłączę, bo to jest mi nie, niepotrzebne. Eee, synchronizacja blokady przez sieć. To możesz sobie właśnie blokować eee, master, czyli wysyła polecenia, czyli ten komputer ma wysyłać do innych komputerów, że się mają blokować. Na przykład jak podłączysz do pendrive'a do komputera białego yy, i ustawisz go jako master, to ten biały będzie wysyłał do czarnego na przykład, też że się ma zablokować. A slave, jak odbiera, odbiera polecenia, to jak podłączysz pendrive'a do białego, yy, to na czarnym musisz też ustawić slave. Czyli master ustawiasz na komputerze blokującym, a slave ustawiasz na komputerze blokowanym. Mam nadzieję, że czaisz. Nie? Ale tego wam nie pokażę, bo bym musiał mieć albo laptopa, albo e, inny komputer. Ja mam tylko jeden komputer w pokoju, więc polecam film e, na kanale te, e, Informatyk I T. <clears throat> I tu masz synchronizację, jeszcze możesz włączyć i, i tego typu rzeczy. Odbloku, odbloku, odblokuj ustawienia pliku, to możesz sobie zablokować jeszcze ustawienia programu.
Odblokuj tworzenie pliku, to możesz sobie jeszcze stworzyć jeszcze jeden plik na innym na, napędzie, zmienić nazwę woluminu, aha, na wielu kluczy i tworzenie pliku głównego. No, to to już bardziej za, dla zaawansowanych użytkowników jest, nie? No, no i to byłoby tyle. Żeby teraz tego, tego pendrive'a, no, programu się pozbyć, to przede wszystkim musisz go wyłączyć, żeby był nieaktywny, żeby nie było problemów, nie? Zamykasz program, czyli żeby nie pracował w trayu. Teraz sobie możesz go usunąć z pendrive'a najzwyczajniej w świecie, bo pliki tam, które służyły do blokowania komputera, pyk, klikasz tak, jak się zapyta o coś takiego i teraz możesz sobie tego pendrive'a do świętego spokoju jeszcze sformatować, ale nie musisz, żeby się te ikonki pozbyć, nie? Albo czegoś takiego. Ale to, to tylko ikonka jest, nie logo programu. I teraz, żeby się z systemu pozbyć, to otwierasz folder, gdzie masz pobrany program i normalnie go po prostu usuwasz. Jeżeli nie pójdzie, jeśli zrobi się takie coś jak u mnie jest, że jest używany czy coś takiego, to robisz restart systemu i dopiero potem usuwasz. Bo tak może być, nie? A archiwum zip normalnie możesz wywalić, ale folderu możesz, może nie pójść wywalić, bo jest w użyciu, niby przez jakiś proces. Tylko nie napisane jest przez jaki, nie? Tutaj, o. Zamknij folder, plik i spróbuj ponownie. No niby jest zamknięte wszystko, bo zamknąłem. No, no, ale jeżeli mówię, nie idzie, tylko zamknąłeś tak jak ja pokazałem i nie idzie teraz tego wywalić, to robisz restart i dopiero potem yy, wywalasz pliki. Nie? No, no ja sobie będę z wami żegnał. Yy, piszcie, co myślicie o U S B Raptor. Szczegółowy film bardzo zrobiłem, nie? Może informatyk I T to tak tu klikasz tu, to, to, pobierasz to, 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 klikasz tutaj, start i, i koniec, nie? A ja wam wszystko szczegółowo wyjaśniłem, nie? Także piszcie, co o tym programie myślicie, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Premiera filmu prawdopodobnie będzie albo jutro, czyli w czwartek, albo dopiero w weekend, ale prawdopodobnie w czwartek, dziewiętnastego maja. Także do zobaczenia, dobrze mówię? Tak, dziewiętnastego maja. Te, taką premierę zrobimy, nie sobie. A teraz się z wami żegnam, do zobaczenia. Cześć.